Wiadomości Nowego Dziennika, Tomasz Wojciechowski, dobry wieczór w czwartek. Dziś między innymi o historycznej decyzji Nowojorskiego Wydziału Edukacji w sprawie zajęć w języku polskim, o tym, jak policjanci wzięli za złodzieja znanego tenisistę oraz o efektownych pokazach mody w Nowym Jorku. Od początku nowego roku szkolnego w jednej z najpopularniejszych wśród Polaków szkół publicznych na Greenpoincie, trzydziestej czwartej, uruchomiono dwujęzyczną klasę polsko-angielską. Uroczysta inauguracja tego szczególnego programu nauczania miała miejsce w czwartek w audytorium placówki. Oprócz rodziców oraz nauczycieli i dyrekcji szkoły wzięło w niej udział wielu oficjalnych gości, wśród nich poseł stanowy Joseph Lentol, konsul generalna R P w Nowym Jorku Urszula Gacek oraz wicekonsul Alicja Tung, kurator okręgowa Dystryktu czternastego Alicja Winnicka i Dorota Andraka, szefowa Centrali Polskich Szkół, Szkół Dokształcających. Nie zabrakło osób zaangażowanych w propagowanie dwujęzyczności oraz programów nauczania z nią związanych, Marty Kustek i Andrzeja Cierkosza z portalu Dobra Polska Szkoła, a także Moniki Herrery, trójjęzycznego szkolnego psychologa oraz członka zespołu badawczego zajmującego się analizą wpływu wielojęzycznej edukacji na rozwój dziecka. Policjanci nie byli rasistami, tylko palantami. W ten sposób swoje pomyłkowe aresztowanie skomentował były amerykański tenisista James Blake. Został on wcześniej rzekomo rozpoznany przez świadka i wzięty za złodzieja telefonów. Do zdarzenia doszło w środę przed wejściem do hotelu na Manhattanie, tuż obok dworca Grand Central. Do czekającego na przewiezienie z hotelu na korty Flushing popularnego tenisisty podeszło czterech tajnych funkcjonariuszy. Jeden z nich przewrócił go na ziemię i zakuł w kajdanki. Po piętnastu minutach były gracz został uwolniony po tym, jak rozpoznał go stojący obok emerytowany policjant. Okazało się, że Blake, który jechał na korty U S Open, by komentować jeden z meczów, został przypadkowo wzięty za członka grupy zajmującej się handlem skradzionymi telefonami. Rozpoczął się słynny New York Fashion Week, od wtorku natomiast trwa pierwszy w historii Polski Tydzień Mody w Nowym Jorku. We wtorek na wybiegu w New Museum swoje kolekcje wiosna-lato dwa tysiące szesnaście zaprezentowali Wiola Śpiechowicz, Mia Manufacture oraz Paprocki and Brzozowski. Polscy projektanci ponownie przedstawili próbki swoich kolekcji oraz opowiedzieli o nich podczas gali modowej w Konsulacie Generalnym R P w Nowym Jorku. Po raz kolejny przekonaliśmy się, że bez kompleksów powinniśmy wchodzić z naszymi produktami na amerykański rynek. Mamy wiele do zaoferowania i powinniśmy być dumni z jakości naszych wyrobów, powiedziała konsul Sabina Klimek, kierownik Wydziału Promocji Handlu i Inwestycji Konsulatu Generalnego R P. W czwartek i piątek polskie kolekcje wystawiane są w godzinach od jedenastej rano do czwartej po południu w studio Inglota na Chelsea Market. To były najważniejsze informacje. Zachęcam do lektury papierowego wydania Nowego Dziennika, gdzie między innymi rozważania o sztuce abstrakcyjnej, zapowiedź prezentacji Basi Moore, znanej artystki jazzowo-bluesowej oraz wspomnienie tragicznych zamachów z jedenastego września. Za chwilę jeszcze wiadomości Telewizji Republika. Bardzo Państwu dziękuję. Dobranoc.